Aby sprawdzić, czy działa impuls w obroży, zbliż lampkę testową na metalowe elektrody. Na nadajniku wybierz korektę impulsem. Po naciśnięciu przycisku Y lampka powinna się zaświecić. Aby przetestować sygnał dźwiękowy, za pomocą przycisku Mode wybierz opcję dźwięku na nadajniku i wyślij go, naciskając przycisk Y. Aby przetestować funkcję wibracji, za pomocą przycisku Mode wybierz ikonkę wibracji na nadajniku i wyślij wibrację za pomocą przycisku Y znajdującym się na pilocie. Moc wibracji oraz impulsu regulujesz za pomocą przycisków na boku nadajnika w zakresie od 1 do 100. Dźwięk wysyłany jest na jednym poziomie.